Cześć. Nie zgadniecie, kto to. To znowu ja. I zawiodę co po niektórych, ponieważ w tym filmiku znów nie będę robił nic śmiesznego, no. Przykro mi. Ten filmik jest w 100% poświęcony temu. Jeżeli nie przyjrzałeś się wystarczająco dobrze, to jest Grand Theft Auto 4 na PC-ta. A ja, ponieważ jestem maniakiem serii GTA, to jest po prostu rzecz, którą muszę mieć i mam. W dniu 3 grudnia, czyli w dniu premiery. Ha, ha, ha. Niektórzy pewnie zapytają: Damian, czy ty nie masz nic lepszego do roboty niż granie w gry? No mam, ale w dwie gry grać muszę. Jest to Call of Duty 4 i Grand Theft Auto 4. Jesteście ciekawi, jak wygląda pudełko z bliska? Nie ma problemu, już wam pokazuję. Tak wygląda przednia okładka. Tralalala. No tak, tylna okładka. Jestem strasznie zadowolony i zdziwiony, jak niskie wymagania sprzętowe są wpisane w te rubryki. Nie wiem, czy możecie się odczytać. Jest tu napisane, że wymaga 1,5 giga RAMu, kartę Nvidia 7900 albo ATI X 1900 z 256 MB RAMu, albo... A nie, nie ma albo. I procesor jeszcze został. Dwurdzeniowy procesor 2.4 lub 1.8. Trochę jest rozbieżność, ale tak jest napisane. Jest też jedna rzecz, która może zdziwić i przestraszyć. Otwierasz pudełko, mówisz, gdzie jest moja gra? Ja chcę moją grę. A, widzicie, pudełko jest tu. Ej, i sorry za bałagan, ale aktualnie są wymieniane u mnie meble. Nic na to nie poradzę. Dobra, dość tego chrzanienia, wkładamy to i zobaczymy, jak działa. Oto i moja maszynka. Ma procesor, dysk twardy, płytę główną, kartę graficzną, i kartę dźwiękową nawet. Wszystko powinno grać. To jest na dwóch płytach DVD, trochę to zajmie, zanim się zainstaluje. Tak mi się wydaje przynajmniej. Cóż mi się ukaże.
Uruchom Autorun Exe. No jasne, że uruchom, no kurde, no co tak głupie pytanie. O? What the fuck? What the fuck? Co ja mam tu kliknąć? O, polskie premiery. Dobra. Przypuszczam, że trzeba nacisnąć ten duży szary przycisk. English, of course. O matko. Nie mogę klikać myszką. Kurczę, mam tak zjebany system. Nie lubię Visty, naprawdę. Z początku myślałem, że to będzie fajny system, ale naprawdę to tylko mnie wkurza. Nie można nic z niego usunąć, nic nie można zrobić. Tak to właśnie wygląda. Muszę nacisnąć Ctrl Delete. Uruchomić menadżera zadań. I teraz dopiero mogę klikać myszą. Super, nie? Welcome to the installation wizard of Rockstar Games Social Club. Install wizard, la, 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 get social. No ja już jestem, ja już mam konto na. Tak, dobra. Next. Chciałbym, żeby coś mi zrobiła. Rockstar Games. No nie, ja chcę to na D GTA IV. No i cyk. No tak, instaluj. Co już? A, dobra. Rockstar Games Social Club. Musicie się tam zarejestrować, jeżeli chcecie grać po sieci, nie? Ja już to zrobiłem. Mój login Damianero. Oto i Niko Bellic. Yes, next. Ta, next. Aha, dobra. Custom. Kurna, tam chciałem GTA, a nie ten Social Club. GTA i V, GTA i V. Ta, dobra. No, instaluj. Teraz tylko pozostaje cierpliwie czekać.
Kurczę, naprawdę lubię GTA. Lubię kraść samochody. W końcu jestem Polakiem. Ojej. Kurczę, kontrowersyjny tekścik poszedł. Już będą spekulacje, już ojejku, ojejku, stereotyp, no. Wymsknęło mi się, sorry, przepraszam. Tak, naprawdę. Instalacja trwa wyjątkowo długo. Na szczęście jest tutaj obszerna lektura, którą mogę przeczytać podczas instalowania. Przewodnik po Liberty City. O, mam nawet mapę. Ciekawe, co tam jest na niej zaznaczone. Może sobie powieszę na ścianie. Ach, ten zapach świeżego papieru. Są ulice. Miejsca, gdzie mógłbym hamburgera zjeść. Przemalować wóz, szpitale. Straż pożarna? O, nie rozwinąłem do końca. Tak. No. No tak, dobrze. Straż pożarna. Całkiem spora mapka, wam powiem. Broker, Dukes, Bohan, Ordinary. Ja nie mogę, te obrazki to wyglądają normalnie fotorealnie. Normalnie fotorealnie, ziom. Niedługo będą chyba interaktywne filmy. Ach, kurna, jak ja nie lubię... O! <laughs> Skurczybyk. Jak to do cholery jest złożone? Właśnie uzyskałem możliwość włożenia płyty drugiej. Minęło zaledwie 20 minut. <laughs> To może 10. Ale wszystko się dłuży. Zostało już tak niewiele. Oh my god. Czemu w ogóle jest ikonka z Windows 98? Niech już nastanie epoka Blu-ray. Proszę, czekaj na zakończenie sprawdzania daty wydania. No dobra, sprawdzaj co, kurde, rób co chcesz, daj mi w końcu zagrać. No dobra. Rockstar Games Social Club. No dobra, to później. Najpierw chcę zobaczyć, jak to gra. D, GTA 4, GTA 4, uwaga. Sądzę, że muszę odpalić to. Ha? No w końcu się udało.
O matko. I wszystko jest niby ładnie, ale...